Tak, bądź sługą. I Jezus nie wymienił, że bądź sługą tylko dla tych sprawiedliwych, tylko dla wszystkich. Tych właśnie, którzy żyją w grzechu, bądź dla nich sługą, bo takie uniżenie i miłosierdzie doprowadza do nawrócenia. A jak ono doprowadza do nawrócenia? Pamiętacie, jak rybacy Piotr i jego pomocnicy łowili rybę i Jezus powiedział: zanurzcie, i całą noc łowili, nic nie złowili. Pan przyszedł, powiedział, że teraz zanurzcie sieci. Piotr odpowiedział, że całą noc łowiliśmy, nic nie złowiliśmy, ale na twoje słowo, Panie, zrobimy to. Rzucił sieć i wyciągnął tyle ryb, że sieci się rwały. I wtedy, widząc tę dobroć, tą miłość Bożą, Piotr klęknął i powiedział: odejdź, Panie, ode mnie, bo wielkim grzesznikiem jestem. Zobaczcie, wyznanie bycia grzesznikiem, wyznanie tego, że jest grzesznikiem, zrodziło się z doświadczenia ogromnej miłości Bożej. Nie grzmiącego Jezusa, który, nie wiem, rzuciłby jakimś prawem: Piotrze, czy ty nie wiesz, że ryby w nocy śpią i prawo natury nakazuje rybom odpoczywać, a ty je próbujesz łowić. Nie. Jezus pokazał cud, który dotknął spracowanego, zmęczonego rybaka ogromem miłości i troski. I to w nim wywołało nawrócenie i pokutę. A teraz naszym zadaniem jest wymyślić, jak to wprowadzić w życie społeczne. I czy przez politykę da się to wprowadzić. Wygląda na to, że to jest trudne zadanie, a prawie niemożliwe, bo Jezus by inaczej powiedział: budujcie królestwo moje, przy okazji budujcie królestwo ziemskie, wprowadzając pewne zasady z mojego, z mojej nauki, żeby to ziemskie królestwo też było ok. I on powiedział: budujcie królestwo Boże. I to jest, tu jest ta trudność, która nam nie pozwala, mi przynajmniej nie pozwala w pełni utożsamiać się z prawicą czy z lewicą.